Okej, ziomeczki, poziomeczki, w dzisiejszym odcinku, przyjaciele, następny odcinek chciałem prosić, byście zostawili fajną łapeczkę w górę, subskrypcję, kto jeszcze tego nie robi, ziomeczki. I w dzisiejszym odcinku, przyjaciele, zbudujemy sobie farmę. Farmę, tak, ziomeczki, będziemy budować sobie farmę. No bo po prostu jedzonko jest bardzo potrzebne. Taką dużą farmę chciałem sobie zbudować, to jest dla mnie bardzo ważne. Dobra, musimy na początek zrobić sobie tutaj oczywiście coś takiego. Oczywiście powinno wystarczyć tyle. A niepotrzebne itemki sobie włożymy do skrzyneczki. A z tego, albo z tego zrobimy windę sobie później może nawet. To też jest dobra opcja. Dobra, to jest niepotrzebne, to też jest niepotrzebne, dobra. Ja potrzebuję sobie zrobić, ziomeczki, łopaty jakieś, przyjaciele. Dobra, łopata jest. Muszę, po co ja tutaj schowałem to? Dobra. Ale tutaj sobie weźmiemy pochodnie. Nie będziemy z nikim przecież walczyć na razie. Dobra, coś takiego. I tutaj, dobra, musimy wykopać to głębsze, żeby było. I tu będzie, przyjaciele, takie coś. Tu będzie zejście takie jeszcze większe. W ogóle do wakacji mam nadzieję, że zdobędziemy 50 tysięcy subskrypcji. Będę bardzo wdzięczny za każdego subskrypcję, za każdą subika, którego zostawicie. Dobra, tutaj robimy coś takiego. Nie, tutaj to musi... Dobra, tutaj będzie coś takiego. Coś takiego, ziomeczki, tutaj będzie. I tu będzie ogromna, przyjaciele, farma. No bo jedzonko jest istotnie bardzo ważne, no nie oszukujmy się. Okej, coś takiego. I tu będzie takie ogromne zejście. Żeby to jakoś ładnie też wyglądało, powiem wam szczerze, też będzie fajnie. Dobra, i tu jest coś takiego, dobra, i tu będzie ogromne, przyjaciele, zejście. Bardzo, czy się wszystko nagrywa. Dobra, coś takiego tutaj teraz trzeba wykopać tutaj ogromne, przyjaciele, miejsce, żeby ogólnie, no, zrobić sobie tutaj ogromną faremkę. W ogóle ciekawe, to jest też nielogiczne, że w Minecrafcie do farmy niepotrzebne jest słońce. To jest trochę nielogiczne, no ale spoko, nie przejmujemy się tym. Dobra, coś takiego, tutaj będzie ogromna farma ziemniaczków, marcheweczek na przykład.
Okej, coś takiego. Jeszcze to większe zrobimy. Okej, coś takiego. Możecie w komentarzach też napisać, jak długie mają być odcinki, ziomeczki, oczywiście z Minecrafta na modach. Bo ja nie będę ukrywał, że mi się w to przyjemnie gra i to jest Better Minecraft piąteczka jak coś. Dobra, tutaj coś takiego i tu jeszcze jedno do góry sobie wykopiemy. Odcinki z Minecrafta na modach mogą być naprawdę dosyć dłuższe, jeśli byście tego po prostu chcieli. Nawet mogą być półgodzinne, ziomeczki, nie będę was oszukiwał. Mogą być nawet pół godziny te odcinki, mi to naprawdę się w to fajnie gra. Better Minecraft piąteczkę. Dobra, tutaj coś takiego trzeba wykopać. Muszę mieć też ziemię, żeby tutaj położyć ziemię. Muszę i ziomeczki wykopać tą ziemię. No ten domek jest naprawdę bardzo przyjemny. Dobra, muszę tam wykopać tą ziemię gdzieś tutaj. Tylko nie blisko domu, żeby to ładnie jakoś wszystko się komponowało. Ja potrzebuję tak z 30 ziemi. W ogóle fajną opcją na YouTube to jest podbijanie filmów, przyjaciele. No ja jeszcze nie mam partnerstwa na YouTubie, nie mam włączonego zarabiania, dlatego moje filmy nie możecie podbijać moich filmów na przykład. To jest też spoko opcja podbijanie tych filmów. Bo to wtedy filmy lecą do większe zasięgi mają te filmy, to bardzo dużo większe. I potrzebuję jeszcze jakiegoś normalnego drewna. Zobaczymy, czy to jest jakie to jest drzewo. Nie, to też nie jest jakieś normalne. Potrzebuję jakiegoś normalnego. To jest normalne? Nie, to też nie. Dobra, z tego białego chyba zrobimy drewno, jest chyba najładniejszy tutaj. Dobra, zbiorę sobie to drewno. I z tego drewna sobie tam zbudujemy, przyjaciele, tą bazę. Tu jest home, domek. Dobra, biegniemy szybciutko. Tutaj ładny domeczek mi się zrespił. Dobra, coś takiego.
I sobie zrobimy coś takiego, żeby... Ziemia jest potrzebna, dobra, muszę tam jeszcze wykopać jedną klocka. Dobra, mamy to drewno. I z tego drewna, no nie, kilof mi się zaraz skończy. Będę to musiał kopać tym kamiennym chyba kilofem, ziomeczki, no nie wierzę. No dobra, no cóż, nie mam innego wyjścia. Dobra, to muszę wykopać. No mało tu jest miejsca, powiem. Myślałem, że będzie więcej, powiem wam szczerze. No dobra, zrobimy coś takiego. Dobra, coś takiego tutaj zrobię. Muszę troszeczkę ziemi jeszcze wykopać, ale w międzyczasie tu trzeba to wszystko wykopać i położyć tutaj, ziomeczki, drewno trzeba. Myślałem, że to jakoś ładnie będzie wyglądać, no ale cóż. Dobra, coś takiego. No żeby tu jakoś to się komponowało. Tu będzie woda. Ale to na koniec sobie tą wodę tutaj położymy. Okej. Tu muszę coś takiego zrobić. Tutaj też położyć drewienko wszędzie. A na koniec sobie tutaj położymy wodę. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie farmę. To będzie cel dzisiejszego odcinka. No nie, nie, nie to chcę położyć. Ten modpack powinien być naprawdę ziomeczki spoko modpackiem, przyjaciele. Dobra, coś takiego. Tutaj w tą stronę będę jeszcze, tutaj ziomeczki będę jeszcze powiększał tą farmę. Więc tam drewna nie kładę. Tu sobie położymy drewno. W to miejsce drewna jeszcze nie będę kładł. Tutaj coś takiego zrobimy. Teraz będzie trzeba tutaj posadzić drewienko. Czekaj, czy mam w ogóle żelazo. Żelazo jest potrzebne, żeby zrobić, żeby wodę tutaj położyć. Też będzie ciekawe, czy w ogóle to mam.
Dobra, coś takiego. No i tak to na razie wygląda. No nie wiem, dobra, spoko. Twilight Forest tak nie możemy na razie się dostać. Czekaj, czy ja mam coś tutaj, ziomeczki? Żelaza. Żelaza nie mam. Dlatego trzeba jeszcze żelazo wykopać, przyjaciele, gdzieś. Powiem wam szczerze, chyba, wiecie. Żelazo by się przydało gdzieś tutaj wykopać. Co tutaj jest ciekawego? Żelazo chyba tak głęboko żelaza tu nie ma, powiem wam szczerze. Dobra, mamy żelazo. Jest żelazo, dobra, żelazo jest nam potrzebne, bardzo jest nam teraz żelazo potrzebne. Ale za mało, za mało tego żelaza. Tu jest miedź. Tu jest żelazo, ale czy tu jest też żelazo gdzieś? Dobra, mam żelazo. Są diamenty, ziomeczki, są diamenty, mam diamenty. Dobra, nice. Dobra, najpierw muszę zrobić crafting teraz. Dobra, zrobimy coś takiego. Zrobimy piecyk. Dwa piecyki zrobimy. Mam nadzieję, że takie dłuższe odcinki z Minecrafta na modach fabularne wam się spodobają. Dobra, robimy coś takiego. Mamy tutaj tak. I tutaj tak. Robimy sobie... Oho, co tu się dzieje? Muszę na tą roślinę uważać. Strująca roślina. Muchomor chyba. Dobra, kilo, mamy diamenty. Dobra, diamenty sobie chyba zrobimy kilo z diamentów. Liczę, jak nam starczy. Dobra, mam coś takiego już. Dobra, idę teraz wykopać diamenty. Jest kolejne żelazo. Dużo żelaza, dobra, spoko. To nice, to mi się podoba. Czy będą tutaj trzy diamenty? Jest jeden, jest drugi. Dobra, na mieczyk na razie mam.
To muszę tutaj zgarnąć. Dobra, diamenty to wszystko się przyda, ziomeczki. To wszystko się przyda, przyjaciele. Kolejne żelazo. Żelazo, zbrojkę sobie zrobimy, no co? Fajnie bym tego jeszcze jednego diamenta znalazł. Diamenty są zazwyczaj przy lawie. Redstone się nie przyda. Diamenty są, ziomeczki, zazwyczaj przy lawie. Tu powinno być sporo diamentów. Ametyst nie. Jest diament. Tu jest chyba diament, to powinien być diament, mi się wydaje, że to jest diament. Dobra, mam kilof. Mam kilof diamentowy. I mam na mieczyk diamentowy, nice. Nawet więcej. Dobra, tu jest mnóstwo diamentów, dobra, spoko. Mam 9 diamentów, dobra, wycofujemy się stąd chyba. We going back to the home. Idziemy się przespać. Idziemy się przespać. Fajne to jest animacja w ogóle, słuchaj, jak ziomeczek sobie śpi, to jest bardzo fajne też. Dobra. Robimy sobie tak, robimy sobie kilof diamentowy. Robimy sobie mieczyk diamentowy. Dobra, ten sobie schowam i robimy sobie budki. Więc coś takiego. No, więcej skrzynek mi jest potrzebnych też. Potrzebuję więcej skrzyń. Dobra, let's go. Mamy diamentowy kilof. Jest spoko, dobra, robię coś takiego, klatę sobie muszę zrobić. Dobra, diamentowy kilof bardzo mi się przyda tutaj. Będzie w szybszym tempie to wszystko tutaj szło. Okej, ściany sobie też tym drzewem wykończymy. Gdzie to drewno teraz odłożyłem?
To jest to drewno, ale za mało tego drewna. Dobra, ile tu żelaza się już przetopiło? Robię klatę. Dobra, no mamy już nawet niezłe itemki, ziomeczki. Okej, nice, dobra. To jakoś zaczyna wyglądać, przyjaciele. Tu zrobimy coś takiego, więc żeby tu było więcej miejsca. Jeszcze tu jednego klocka wykopiemy w tą stronę. Dobra, żeby tu wszystko było widać też. Okej, skończymy sobie tą farmę dzisiaj robić. Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, przyjaciele. Mam nadzieję, że takie dłuższe odcinki też wam się spodobają. Farma będzie mi się dosyć wydajna, żeby tu też sporo miejsca, bo by było fajnie to wszystko wyglądało. Miedź się może przyda. Okej, let's go, coś takiego tutaj zrobię jeszcze. I tak będzie tu wyglądała farma. Tu będzie dalej jeszcze farma. I na tym, przyjaciele, chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Więc zostawiajcie subskrypcję, łapeczki w górę, komentujcie, lajkujcie. Siemaneczko, kolaneczko, siema, siema.